O obojętności mówi się obecnie bardzo dużo. Gdzieś w tym dyskursie społecznym ona powraca. Nie jestem pewien, czy w wypadku obojętności musimy się w ogóle silić na jakąś taką precyzyjną definicję, bo to jest słowo, które trochę tłumaczy się samo przez się. Dlaczego ta obojętność powraca w dyskusji i tyle uwagi jej poświęcamy? Chyba trochę wiąże się to z tym, że społeczeństwo syte w pewnym momencie staje się społeczeństwem, które nie zwraca uwagi na tych, którzy mają gorzej, tak? Gdzieś właśnie zaczynamy skupiać się na sobie. Powraca właśnie egoizm, powraca... Często o obojętności mówimy ostrzej, znieczulica społeczna. No ale może trochę wbrew sobie, jednak zaryzykuję próbę zmierzenia się z pojęciem, żeby nie było, że w ogóle nic nie powiedziałem, tak? Obojętność pojawia się tam, gdzie najpierw przestajemy dostrzegać krzywdę drugiego, potrzeby drugiego, to, że ktoś jest słabszy, to, że ktoś potrzebuje od nas tej wyciągniętej dłoni. Ale dalej obojętność pojawia się tam, gdzie po prostu nie działamy. Te dwie rzeczy są ze sobą sprzęgnięte w całość. Być uwrażliwionym na innych dookoła i być gotowym do zaangażowania, tak? Wyjść naprzeciwko drugiego, dostrzec, że on potrzebuje pomocy. Myślę, że takie społecznie zakodowane obrazy obojętności, znieczulicy społecznej, które gdzieś co jakiś czas powracają nawet w zwykłych rozmowach. To chociażby osoba, która wygląda na pijaną, leży gdzieś pośrodku tłumu na mrozie. I doskonale wiemy, że ten mechanizm groźny, kiedy mijamy i myślimy, no przecież ktoś już musiał zadzwonić. Nie dzwoni nikt i pośród ludzi ktoś nagle umiera. I wtedy plujemy sobie w brodę, mogliśmy zareagować. Czy starsza osoba, gdzieś znów zagubiona, często zniedołężniała, która rozgląda się bezradnie, szukając pomocy, ale na przykład wstydzi się poprosić. My czasem czekamy, że ktoś poprosi o pomoc, ale właśnie nieobojętność wymaga, by zaryzykować, podejść, zapytać.
To czasem jest wyzwanie. Przełamać barierę obcości. Obojętność wiąże się z obcością. Świetnie urządzamy się w naszej obcości. Jak długo jesteśmy sprawni, tak długo jest nam wygodnie. W naszym pędzie czasem życiowym nie dostrzegać. Obojętność i nieobojętność zrobiła chyba swoistą karierę po tej głośnej wypowiedzi pana Mariana Turskiego. Nie bądź obojętny, 11, nie bądź obojętny. Oczywiście wypowiedź w kontekście Holokaustu. Turski powiedział, że właściwie o to 11. przykazanie należałoby uzupełnić dekalog. Ja przyznam, że jakkolwiek jest to dla mnie ważne stwierdzenie, to chcę pamiętać, że dekalog to są te przykazania przynależące do Starego Testamentu, a właściwie wezwaniem do nieobojętności jest 8 błogosławieństw. Wezwanie do miłosierdzia. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Mówimy tutaj o wrażliwości na drugiego człowieka. I tak, żeby nie zabrzmiało to też tak bardzo hiobowo i tak bardzo katastroficznie, oczywiście widzę nasze społeczeństwo z jednej strony zarażone gdzieś znieczulicą, ale z drugiej strony mamy jednak mnóstwo pięknych postaw zaangażowania. Na co dzień albo w momentach krytycznych. Myślę o ostatniej powodzi. Obok tych, którzy wzdrygają się przed zaangażowaniem i mówią ja nie, są również ci, którzy gotowi są nieść pomoc. Literatura. Tej obojętności i nieobojętności w literaturze oczywiście jest sporo. Może tak szczególniej, tak mi się wydaje, tej obojętności jest sporo w literaturze realistycznej XIX wieku. Społeczeństwo, które no właśnie było wtedy społeczeństwem bogatych i biednych. Zauważcie, że nawet w baśniach tak dużo jest ludzkiej obojętności. Baśń, nie baśń, bo to jest dyskusyjne Andersena. Dziewczynka z zapałkami. Tak? To biedactwo, które marznie gdzieś na mrozie, które chce zarobić na swój byt, sprzedając jakieś właśnie nędzne zapałki, które w końcu ucieka w świat wyobraźni, tam szukając jakiegoś ludzkiego ciepła, bo jest nieustannie odpychana. Tutaj mówię o tym, bo ta literatura realistyczna bardzo często była takim etycznym głosem, wołaniem o zaangażowanie. Rola pisarzy była nie do przecenienia w budzeniu sumień ludzkich. Takim pisarzem był Andersen, takim pisarzem był Dickens. U nas o Żeromskim mówimy sumienie narodu, ale również i Prus, chociażby, tak. Maria Konopnicka ze swoimi nowelami chociażby.
Wróćmy na chwilę do Dickensa. Myślę tutaj o jego powieściach, tak bardzo osadzonych również w biografii pisarza. Oliver Twist. Historia chłopca, który został skazany w zasadzie na to, by dołączyć do takiego gangu nieletnich chłopaków, wykorzystywany cynicznie przez dorosłych, ale jego losy w sposób nieco baśniowy potoczyły się ostatecznie szczęśliwie, bo znajduje opiekę starszego człowieka, który widzi tę potrzebę, by dziecku pomóc. Obojętność pojawia się zawsze tam, gdzie do głosu dochodzi wybujały indywidualizm, gdzie wydaje mi się, że ktoś inny powinien się czymś zająć, ale równocześnie o naszej obojętności często decyduje tak naprawdę strach. Obojętność może mieć swoje przerażające konsekwencje. Jeżeli nie stać mnie na reakcję, jeżeli widzę, że zło dotyka innych, to w pewnym momencie to zło się rozrasta i ostatecznie sięgnie po mnie lub moich najbliższych. Mówimy o tak zwanej banalności zła w kontekście właśnie II wojny światowej, w kontekście Holokaustu. Pojawiła się ta koncepcja zła banalnego, o którym będzie później pisał chociażby Tadeusz Różewicz. Ale tutaj inny wiersz Martina Niemöllera, znany chyba. Najpierw przyszli po socjalistów, ale ja milczałem, bo nie byłem socjalistą. Potem przyszli po związkowców i znów nie protestowałem, bo nie należałem do związków zawodowych. Potem przyszła kolej na Żydów i znowu nie protestowałem, bo nie byłem Żydem. Wreszcie przyszli po mnie i nie było już nikogo, kto wstawiłby się za mną. Znów to jest wiersz o tym, że obojętność jest czymś, co niszczy wspólnotę. Że w momencie, kiedy ja nie reaguję, cierpi ktoś z mojej wspólnoty, ale ostatecznie obojętność prowadzi do mojej izolacji społecznej i do mojej samotności. I wtedy niestety, ale nie mam prawa do pretensji wobec świata. Bo dlaczego ktoś ma stawać w mojej obronie, kiedy ja wcześniej nie reagowałem? Obojętność jest jakimś wołaniem o solidaryzm społeczny. Tutaj zresztą mamy piękne przykłady nasze, narodowe z lat 80., gdzie nieobojętność, zaangażowanie oznaczało również dostrzeżenie, wzajemne się dostrzeżenie różnych grup społecznych, które dostrzegły, że razem stanowią siłę. Ale o obojętności możemy mówić również w innych kategoriach. Tylko je tutaj sygnalizuję, bo jakimś synonimem obojętności jest również indyferentyzm.
To jest jakaś nieczułość na wartości. To jest źle pojęta tolerancja. Przechodzę obojętnie wobec czyichś zachowań i mówię, do tego już przywykliśmy. Tak się dzieje, takie czasy. Kiedyś było inaczej, ale teraz już nikt na to nie zwraca uwagi. Często znów taki banalny obrazek, nie wiem, agresja ze strony młodych osób gdzieś w autobusie. I mówimy, no, bezstresowe wychowanie, tak, przywykliśmy, tak, kiedyś to było nie do pomyślenia. W tym dużo jest też takiego idealizmu. Różne świadectwa mówią o tym, że agresja ze strony młodych osób gdzieś się przewijała, ale proszę zobaczyć, ta agresja jest bardzo często tak naprawdę niemym, rozpaczliwym wołaniem o miłość. Młodzież, przekraczając granice, szuka tych granic i pragnie tego, by ktoś powiedział stop. A my jesteśmy obojętni, twierdząc, to nie mój problem. I wreszcie jeszcze jeden synonim obojętności, w tym najgłębszym znaczeniu religijnym, apateizm. Apateizm, postawa, która łączy część tak zwanych wierzących i tak zwanych niewierzących. Groźna postawa, która tak naprawdę jest znieczulicą na pewne metafizyczne lęki, metafizyczne przeczucia. Niektórzy mówią, a tak się chodzi do kościoła, bo się chodzi, bez głębszej refleksji. Ktoś mówi, nie wierzę, bo mnie to nie interesuje. Dla mnie nie ma to większego znaczenia. Apateizm, który prowadzi do tego, co Miłosz nazwał erozją wyobraźni religijnej. Sprowadzamy fundamentalne kwestie metafizyczne do pustych gestów, do taniej moralności, do sfery zewnętrznej. Myślę, że tutaj mamy olbrzymią rolę literatury, by właśnie usprawniać nasze myślenie w kierunku tego, byśmy nie byli również obojętni na to, co głębokie, metafizyczne, transcendentne. Dziękuję.